Małgorzata Rozenek, która lubi zarobić na wszystkim, podzieliła się zakulisowym nagraniem z sesji zdjęciowej w świątecznym klimacie. Patrz Bożenko, zaraz Wszystkich Świętych, Boże Narodzenie i jakoś to zleci. Mimo napiętego zawodowego grafiku Małgorzata Rozenek nie zwalnia tempa i wciąż podejmuje się kolejnych wyzwań. Na początku września celebrytka zadebiutowała jako prowadząca Dzień Dobry TVN u boku Krzysztofa Skórzyńskiego. Jej kolejne występy w porannym show wciąż wzbudzają jednak sporo emocji wśród widzów, niestety również tych negatywnych. W ostatniej rozmowie z Pudelkiem Perfekcyjna zapewniła jednak, że bierze sobie do serca krytykę i przygotowując się do kolejnych odcinków DDTVN korzysta z pomocy specjalistów. Choć Małgorzata Rozenek ostatnimi czasy ponownie związała swoje losy ze światem telewizji, wciąż nie zapomina także o swoim ulubionym medium, Instagramie, gdzie chętnie relacjonuje codzienne poczynania. Ostatnio celebrytka podzieliła się z obserwatorami nagraniem ukazującym kulisy pracy nad nową kampanią, w której wystąpiła w towarzystwie najbliższych. Mimo że do Bożego Narodzenia pozostały jeszcze 2 miesiące, Małgosia już teraz postanowiła wprowadzić fanów w prawdziwie świąteczny nastrój. Wspomniana sesja utrzymana była bowiem właśnie w klimacie bożonarodzeniowym. Oprócz Rozenek na planie kampanii znanej marki biżuteryjnej nie zabrakło Radosława Majdana, a także trzech ich synów, Stanisława, Tadeusza oraz małego Henryka. I tak na profilu Małgosi możemy podziwiać, jak familia Rozenek-Majdan pozuje w zimowej scenerii, prezentując przy tym promienne uśmiechy. Na jednym z ujęć wystrojona w eleganckie stylizacje rodzina ustawiła się na tle choinek, podczas gdy Henio wyleguje się w zaspach sztucznego śniegu. Później wesoła gromadka rozsiadła się natomiast na drewnianych saniach. A wszystko to przy akompaniamencie melodii z kultowego serialu Dynastia, którą Małgosia opatrzyła najnowsze wideo. Winter Wonderland podpisała zakulisowe nagranie Rozenek. Najnowsza kampania Małgorzaty Rozenek tradycyjnie nie pozostała niezauważona przez internautów.
Wielu użytkowników było bowiem zdania, że celebrytka i jej bliscy nieco pospieszyli się z sesją w świątecznym klimacie. Inni zwracali także uwagę na muzyczny podkład z serialu o losach rodziny Carringtonów. Jest październik. Naprawdę? Jak zwykle. Święta macie pierwsi, cyrk jak co roku, Rozenek znów pierwsza, mogliście już na Wielkanoc to zrobić. Po co czekać aż do grudnia, z tą muzą z dynastii to pojechaliście, drodzy, serio? Dynastia? Podziwiam chłopców, że chcą brać udział w tej szopce, dlaczego tacy dorośli już chłopcy godzą się na taką szopkę? A wy kiedy robicie sesję w stylu Royal Family? Pisali internauci. Wielu użytkowników było jednak zachwyconych najnowszym nagraniem udostępnionym przez Rozenek. Niektórzy podkreślali, że widok rodzinnej sesji celebrytki wprawił ich w świąteczny nastrój i rozpływali się nad jej pociechami. Internauci zwracali też uwagę na to, że kampanie reklamowe muszą powstać z odpowiednim wyprzedzeniem. I ten podkład muzyczny z Dynastii, padłam pięknie, a muzyka jak z Dynastii, czyli u Carringtonów, no podkład muzyczny wymiata, wszyscy wspaniali, ale Henio jest naj. Piękna rodzina, cudna sesja. Wyglądacie mega, cudowna pamiątka, cudowna rodzinka, super chłopaki. Henio przesłodziak, najstarszy syn, jak się zmienił, to szok. Czyli coraz bliżej święta. Super, uwielbiam ten czas, o kurcze, chłopcy przerastają mamę. Piękna dynastia, już poczułam święta, ale to sesja na potrzeby reklamy, nie prywatnie. Sesja reklamowa świąteczna biżuterii to przepraszam, kiedy niby 3 dni przed grudniem? Przecież reklama i marketing rządzą się swoimi prawami, komentowali internauci.